Jeszcze nie wycinałem.
To czekaj na mnie, niech śpi, podłóż go pod aparaturę.
GoPro.
E, mam taką prośbę za...
Mm. Znaczy, aparatura.
O Jezus Maria, my we dwóch operacje życia.
<laughs> Aparatura.
Ja się sam mogę operować, to spokojnie.
<laughs> Ja się sam mogę operować, to spokojnie.
Auto mnie pierdolnęło.
Amputacja z nogi i będzie miał chłop protezę.
Właśnie kurwa kolano od strony zewnętrznej.
Pierwsza proteza Hansa w życiu. <laughs> Szykuję piłę mechaniczną. Jest coś takiego? Obiekt operowania.
A to na co ci to?
Ja zaraz wrócę z drugim Explorerem.
Ja już mam, już mam.
Będziemy amputować. A co, co, co?
Serio?
Nogę będziecie amputować.
Tak.
Praktykanci nogę amputują.
Czemu go robiłem?
No ja zapisuję.
Przydałoby się, szczerze mówiąc.
Poprawiać go czy nie?
dziesięć, yy, tak.
To leci do amputacji.
Czekaj tam na mnie, bo ja chcę czynić honory.
Ta, czekam.
No, dzięki.
Ty, bo ja znalazłem tu tylko piłę mechaniczną.
Dziękuję serdecznie. Nie ma sprawy.
Nie, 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 ręczną się pobawimy.
Komu upierdalacie?
Panowie, nie bawcie się tak bardzo.
<laughs> Ręczną?
Amputacja jest?
Będzie amputacja.
Dobrze, więc tak, po pierwsze tkanki miękkie tylko i wyłącznie tym skalpelem. Yy, mięśnie, później też postarajcie się skalpelem, żeby było jak najbardziej delikatnie. A kość pił, piją do kości. Jeżeli mięśnie nie będzie można przeciąć skalpelem, postarajcie się jakimś większym nożykiem. Ale jak najstaranniej, jak najprościej, ała dziesięć pięćdziesiąt.
Piła mechaniczna, to było dobre.
Dziękuję serdecznie.
Też miałam mówić.
Gotów jesteś? Ja mam GoPro odpalone.
Dobra, chłopie, bo ja mam rozdwojenie jaźni przez ten przypadek dzisiaj. To jest pierwszy przypadek w życiu, jaki mam.
Miłego dnia.
No i-
Ja mam to gdzie?
no jak ja w wojsku byłem i na wojnie, to yy, o, amputowaliśmy, ale to yy, nie pił.
Upewniłeś się, że się nie obudzi?
Tak, narkoza, narkozę ma, nawet mogę jeszcze jedną dawkę dać.
Nie, bo potem chłop w ogóle nie wstanie. A więc dobra, która to była noga, żebym się nie pomylił i mu nie odciął zdrowej.
<laughs> Nie na, na, na koza.
Operacji pyta się, która noga to była.
<laughs>
Dobra. Proszę wyjść.
Prawa. Prawa noga.
Masz drugi skalpel.
Poczekaj.
Elo, chciałeś gadać.
Ekipa kurwa jest.
Jup.
No ale ja chciałam gadać z Marianem.
Dobra, biorę ten drugi skalpel.
Dobra, masz drugi skalpel.
Sylwek, trzymaj się tam.
Maria.
Dobra, trzeba sztucz...
Jeśli chłop jest ubezpieczony, to ma szczęście.
<laughs> Jak nie, to ma trochę pecha. Ale dobra, posmaruj sztuczną krwią.
Dobra.
Kto tam jest?
E, czekaj, c- wiesz co, załóżmy mu jeszcze stazę na nogę, bo chłopu jak tego nie ściśniemy, to ładnie nam tu tryśnie.
Ale drzwi są zamknięte.
Ech.
Ja nie mogę.
Powiem ci za rękę.
Dobra, mam. Jak coś, przygotowany.
Dobra.
Witam, ej, jest carbonara?
Ale to są zamknięte. Jak
A,
Eee,
pan wszedł przez zamknięte drzwi?
zapomniałem.
zamknięte, jak to? Halo, magia.
Dokładnie.
<laughs> Magiki.
Eee, czterdzieści trzy do zero jeden.
Ej, jest carbonara na służbie? Jak to nie pracuje?
No nie.
Nawet długo tu wyspałem.
E, jak ktoś chce ze służby zdrowia popatrzeć, to, bo to was wpuszczę.
No to ja chcę.
O nie, to Zarina. Ale jak ty weszłaś bez otworzenia drzwi?
No pan mi otworzył.
Puścił nas.
Zarina.
A, a pan jest medykiem?
No.
Tak, tak.
To takie, takie pytanie, <laughs> jak się nam dwóm uda ta amputacja, to będzie pochwała?
Dobra. Zamykam tutaj drzwi.
Ale ja, to co ja mam do tego? Ja jestem w ogóle...
Nie bój się, zero jeden wystarczył mnie na dowodzenie. Więc <laughs> pochwała będzie. A
Dobra.
Pan, panie medyku, a jak ja z rodziny jestem, to mogę wejść.
ty, jest zero trzy czy nie ma?
Dobra, tniemy, bo chłop się jeszcze obudzi i będzie przypał.
A panowie wiedzą, która noga w ogóle?
No.
Prawa.
Prawa, tak. Przepatrzyłem się bardziej.
Dobra. E, zaznacz jeszcze markerem dobrze, żeby było gdzie ciąć.
Panie medyku, ja z rodziny mogę wejść.
A pan to widzę jak taki ten, żuraw czy tam flaming. <laughs> Na jednej nodze pan stoi.
I pani się zapyta medyka.
Dobra, tniemy.
Dobrze, zaznaczono.
Ty jedną stronę, ja drugą.
Dobra.
Piu, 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 piu.
Panie w czerwonych włosach. Czerwone włosy.
O, tutaj delikatnie tak trzeba.
No.
Pan się zapyta, czy rodzina może wejść.
Nie. Odmawiam.
Ale pan to nie jest dowodzący.
A widzi pan te notateczki? Jestem uprzywilejowanym lekarzem.
Te rysunki?
To są ważne notatki.
Ciężkie to trochę.
Wytrze mi ktoś czoło z potu?
Pomocy.
Bo
Ała.
się zaleje tu zaraz.
Ty, Mexicano. Americano. Fajny masz plecak.
No, zajebiście. Co jeszcze?
No, i glacę też masz fajną.
No.
Dobra, ja już wszystko wiem, panowie.
A ty córkę.
Ja też już wszystko wiem.
Okej.
Otwórz drzwi.
I zamknij.
Halo, pomóżcie.
Za to się premia jak nic należy.
Powiem, ja pokażę nagranie GoPro zero jeden.
Masz GoPro?
Ta.
Jest to historyczny moment, kiedy dwóch pielęgniarzy <laughs> amputuje nogę.
<laughs> Ja jestem praktykantem.
<laughs> Jeszcze lepiej.
<laughs> Dobra, musimy, powa- musimy powagę zachować.
Dobra, to w końcu czyjąś nogę amputujemy.
Halo!
<laughs> Nie mogę z nim.
Koń...
Co chcesz?
Pomocy!
Tam jest operacja, nie krzycz, kurwa.
Koń się obalo.
Weź, powiedz, że mi pomógł, on jest nieważny ten, co się operuję go.
Ja, ja już skończyłem od, od siebie. Teraz chyba kość będzie trzeba.
Nie, jemu nogę amputują.
No i dobrze, niech mu...
Yy, dobra.
A on jest nieważny.
Dobra, tutaj na, sto- tutaj na stole masz.
Ale leż tym siniaki masz ty.
Na stole masz piłę ręczną.
No mam siniaki właśnie. Bo, bo się przewaliłem.
Co polecieć?
Co, trzeba tam jednak tą kość trochę rozciąć?
Siniaki są ważniejsze od amputacji nogi. Weźcie go, zostawcie tam.
No jak amputujemy nogę, to chyba trzeba rozciąć tą kość.
Niech leży.
Znaczy, no jak mu się to rozsypało, to możesz... A nie, chyba trzeba przypiłować, żeby to równe było.
Nie, bo u góry przecież u góry ma normalnie. W środku by się popsuło.
Tam nie przeszkadzać.
No tutaj, no, tutaj gdzie zaznaczyłem, to jest jeszcze dobre.
Jak to będzie dla ciebie niefajny widok, to nie patrz.
Byłem w wojsku i miałem gorsze rzeczy, więc...
Ja byłem pięć lat w policji, zanim tu trafiłem.
Dobra, będziesz chciał, ja będę ci potop cier.
Ty odbierzesz poród, znaczy nogę.
Dobra, biorę chus chustę. Ocieram cię z potu.
Dzięki. Sprawdź jego puls, tętno, co, co trzeba, czy jeszcze żyje w ogóle.
Te, tętno. Do. Wszystko. Wszystko perfekcyjne.
Dobra.
Halo!
Zamknij ryj całej budy, men. Kurwa.
O!
<laughs> Teraz pytali świata.
Mam siniaka na kolanie, boli.
Czekaj.
O, biorę jeszcze raz chustkę, przecieram ci jeszcze pot. Odkładam chustkę.
Czekaj, jeszcze to wyrównam, żeby ta kość nie była taka tutaj.
Właśnie, a co z protezą? Zakładamy mu teraz, czy później?
E, najpierw musi, musi mu się kikutek
Pan w ogóle da.
Pomóżcie mi teraz.
zasklepić.
To będzie musiał dwa tygodnie czekać.
Siedź cicho.
No trochę sobie <laughs> poczeka bez nogi.
Nie odzywaj się, ja ci znajdę.
Cały but znajdź.
<laughs> Nie śmiej się z tego. To jest beznadziejne.
Chłopie, ja na szok reaguję śmiechem.
Nie wiesz, z kim gadasz,
Eee, czekaj, co się robiło po odcięciu nogi?
kurwa, wsadzę zaraz taką kieliszki będziesz leżał.
Dobra, tą nogę weźmiemy do lodówki. Nie wiem, co z tym zrobić. Eee, w sumie zapytam. Eee, takie pytanie do
Pomocy!
Masz kolegę.
kogokolwiek.
Panie medyku.
Drzwi, drzwi zamknięte, odłóż
Co jest?
Eee, odcięliśmy to, co trzeba, eee, nogę
profesorze.
Wal to.
do lodówki czy gdzie?
Wal tego, co gada, bo mnie denerwuje.
I pytanie, co zrobić z kikutem?
Śpiący.
W opatrunek to, czy jakoś to zszyć, czy co z tym zrobić?
Człowiek kurwa w kasku leży cały.
Wydaje mi się, że trzeba opatrunek.
Idź stąd, melu.
Bo chłopowi by się powinien kikucik zasklepić.
Panie medyku.
Nie, nie powinniśmy tego
A
Powtórz.
zszywać nic.
trochę mięso i kość jest na widoku.
Pomocy!
Yy, po pierwsze, to, to musisz naciągnąć tą skórę.
Panie
Po drugie, musisz
Czekaj, ty nie
medyku.
odparzyć ranę albo zdezynfekować.
rozumiesz, kurwa, to jest operacja, ty.
Cicho siedź, co mi gadam.
Kurwa no.
I wtedy zaszyć dopiero kikuta.
Pomocy!
Sześciu medyków czeka.
Dzięki za informację.
Proszę.
Tak, tylu medyków i nikt nie pomoże.
Jesteśmy po to, by pomagać.
Dobra, jak się nazywasz?
Widziałeś kiedyś? Widziałeś kiedyś?
Praktykancie, jak się nazywasz?
Panie medyku, mamy upośledzone stworzenie na
Hans!
A wiesz chociaż jak naciągnąć skórę?
kurwa.
Od Jezus Maria.
On zaraz mi tutaj ugryzie mnie.
Powtarzam, wiesz jak naciągnąć skórę?
Panie medyku.
Tak, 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 wiemy.
Super.
Czekaj, czy on się obudził?
Nie, nie obudził się.
Pomocy!
Na pewno.
Chyba nie. Popatrzę na niego.
Jak się zacznie drzeć, to będzie lipa.
Nie no, śpi.
Szpital zamknięty.
Dobra, powoli.
Dobra, weź zdejmij nas z zapki, ja będę za czterdzieści minut. Yy, H cztery, yy, G czterdzieści trzy, status
No, czekamy.
Czekamy!
drugi.
A, gdzie są medycy? Halo!
Dobra. Ty wiesz, co masz robić. Ja naciągnąłem skórę porządnie.
Halo!
Dezynfekujemy. Dobra, teraz biorę igłę i nici będę szył.
Panie, po, nie, czy, panie, panie medyku, panie medyku.
To szybko, bo ja tą skórę trzymam trochę.
Pomocy! Weź mnie, ja byłem pierwszy!
Nie, zamknij ryja, ty myślisz.
Szyj, a potem zdezynfekujemy jeszcze raz i
Cicho się, co mi gada.
Kolega, na, na nogę mu najechałem, proszę pana, bo mi z auta raptownie wyskoczył.
obandaż to.
X Y Z.
Pomocy! Gdzie ten policjant wchodzi, ty?
Faktycha.
Pan poczeka, no.
dwanaście. sto procent, nie wiem. Nigdy nie miałem <laughs> amputacji.
W sensie, o, o, dobra, pan to boli.
Dobra. Co się stało?
No za, za szybko wysiadłem i mnie do ściany przysnął.
O kurwa.
Eee. O, o, to boli. O Jezu, pomocy. Już każdy kask mnie upija w głowę.
Chwila! Chłopowi nogę amputowaliśmy. Nie możecie poczekać chwilę.
Ale nie, nie, pan się nie
O kurwa.
Ja, ja mam siniaki, to jest
spieszy, kolega jest upośledzony lekko.
Nie.
ważniejsze.
Amputacja pierwsza klasa. Pierwszy, kocham tutaj.
Masz siniaki choroby weneryczną.
Jak to boli.
Amputacja pierwsza klasa.
O, kask mi już upija w głowę, pomocy.
Chłop z siebie cyberpunka będzie miał.
Tak ciasne jest.
Nie, ja nie będę tego R P odgrywał śmiech. Oni mnie zabiją. Nie, ja zostanę wy- wywalony z E M S-a. Amputacja. Ja się spytałem, czy chcę amputację. <laughs> Tak.
Co robisz nami?
No, dużo tych szwów będzie chyba.
To dudu, grzeczni, to dudu, to dudu, grzeczni.
Pomocy, porywa mnie!
Halo.
To ci porywa.
Pomocy!
Wiesz, co by się chłopie działo, jakby on nie był ubezpieczony?
Złodziej! Pomocy! Pomocy!
Nie wiem.
Pomóż mi!
Ale to jest akurat ciekawe, czy jest.
Pomocy! Pomóż mi, porywa mnie!
Ja się zastanawiam, czy jak on nie będzie ubezpieczony, a usłyszy fakt.
Pomocy!
Halo.
Dobra, sprawdzę, czy żyje.
I weź to policz potem.
Dobra.
Jak to było?
I co, Menelu?
A, a coś tam.
Nie interesuj się.
Aha, ci
Będzie pan żył. Więc tak.
Ty, ale będziemy musieli mu dać dwie kule.
No, będzie o kulach chodził.
Ma pan ubezpieczenie?
Będzie w kulach chodził.
Yy, możesz mi otrzeć czółko?
Już, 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 już.
Słyszycie tu pana? Bo ja nie.
Dobra, biorę szmatkę, odcieram ci czółko.
A z tej strony na prawo.
Kładę.
Dzięki.
A ty jak się nazywasz?
Konrad.
Miło mi, Konrad.
Nadal.
Pierwsza wspólna operacja. I chyba pierwsza i ostatnia w, na, na miesiąc następny.
Pokaż pan
To tak poważna.
No bo to amputacja.
Pokaż pan dowód.
A, a będę mógł też plasterek, bo kurwa.
Dobra. Poczekaj.
Gdyby można było, my się bardzo szybko śpieszymy.
No śpieszymy się, śpieszymy.
Nasz koledzy będą czekają i będą chcieli.
Co wy chcecie?
Plasterki szybko, tak bardzo proszę.
Szyb, szybko plasterki, szybko, szybko, szybko.
Proszę bardzo dowodzik, mój dowodzik.
Ja naprawdę mam nadzieję, że on ma ubezpieczenie.
Oto mój dowodzik. Duży, duży, duży.
Co ty robisz?
Bo z tego co wyjdzie z
Wiesz, że ja nie
Ty?
faktury,
miałbym mu serca
Mój też
Zostawił, ty!
faktury wystawić.
duży plaster.
<laughs> też bym nie miał.
Pomocy! Zaatakował mnie w szpitalu!
Przecież ten chłop jak nie jest ubezpieczony, to do
Jest pan wolny jakby co, ten pancerz
Ja
grobu z
przed chwilą.
szybko.
długiem pójdzie.
Dobra, dziękuję bardzo, dobrze, dziękujemy bardzo, chodź, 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 chodź.
Ja szybko, ja szybko, ja szybko. Du duży plaster, to mój dom był. Dziękuję.
Dobra.
Do widzenia.
Ale jest pan przytomny?
Złoży mi to szybko. Tak, tak, wszystko, tylko kurde, boli mnie wszystko.
Pobił mnie ten czarny!
Co się stało?
No, za szybko wysiadłem, przycisnęło mnie do ściany.
Menel. Ej, pomocy, panie... Menele.
Ty wiesz, że, że, jeden, że jeden szwów jest dwa tysiące? piętnaście razy trzydzieści
Menele.
Nieprawda.
Panie policjancie, niech pan mi pomoże.
trzydzieści tysięcy.
Panie policjancie.
Ja ja pierniczę.
Nie z jeden szef.
Czy... Nie, to szwów, dobra.
Możemy chyba...
Operacja
Nie.
Zajęte!
panie policjancie.
Poza
Fuck.
A poza tym zamknięte.
tym drzwi są zamknięte. Dobra, chyba będzie szło już obwijać nogę.
Czekaj, wyjdź.
I można będzie zdjąć stazę.
O, kto, o, to trzeba mu to o, te odkalić.
Pomocy. Znajdzie się pan do medyku.
Ale weź mnie do innego, jak on tu operuje. Nie jest wolny.
Rentgen.
Pomocy, pomocy.
Znieczulenie, narkoza. Leki. Zakładanie szwów. Pęknięta kość.
Pomóż, Menelu.
Oj, to będzie ponad dwadzieścia tysięcy.
Aha.
A jeszcze tutaj ich będzie ta proteza szła.
Dziękuję bardzo.
Menelu, pomóż.
Skończyłeś? Konrad. Konrad.
Dobra.
Skończyłeś?
Opatrunek mu założyłeś? Nie.
No, nie, nie, nie. Myślałem, myśla, myślałem, że ty to zrobisz.
Dobra, jeszcze to trzeba.
Chce pan jakieś leki przeciwbólowe?
Em, dobra, teraz będzie trzeba tu przytaszczyć łóżko, przenieść go na łóżko, podpiąć go do aparatury tam na sali i będzie siedział pod obserwacją.
Wie pan co, może mi pan dać, tak, dwie tabletki.
Dobra, to idę po łóżko. Otwieram drzwi. O!
Który lekko...
Pomóżcie policjanty!
Co się stało policjantowi?
Eee,
A nie, to tutaj. Powaliło mi się. Biorę łóżko.
Dobra, wszyscy ze SWAT-u wracamy do śmigłowca.
Pcham, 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 pcham łóżko, pcham łóżko.
Eee, popatrz na tego pana i zobacz, czego on nie posiada.
Dobra.
Eee,
Ja go...
E, widzisz, widzisz co się stało z jego prawą nogą? Nie ma jej.
Kła o, podnoszę cię, kładę cię na łóżko.
Ja chyba zostawię się dwa razy za <laughs> Zostawię z wami zero trzy.
E, dobra, czy
Pcham łóżko, pcham łóżko, pcham łóżko, pcham łóżko.
Mogę na przyjść?
No i, i tutaj dopycham.
To słyszała, mam rozdarty łuk, łuk brwiowy.
Kiedy go panowie wypuszczą?
O, została mu amputowana noga.
No to wiem, no niestety widziałem, ale ile będzie to siedział?
Przecięty.
Na razie niech sobie pod, podpocznie z tej operacji, muszę go do aparatury podpiąć.
Kurde.
Weź mi tam maść jakąś.
Podejdź bliżej do pana policjanta, to go ugryzę w kostkę.
Maść, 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 maść,
Dobra, jest podpięty do aparatury. Może pan przy nim posiedzieć, ale nie dłużej niż pięć minut.
Dobra. Dzięki.
Dobra.
Co jest?
Żyje tam ten chłop.
Żyje, żyje, jest podpięty do aparatury, dałem.
To